Afisz w niedzielę o 19:40 w TVP3 Lublin.
Tej historii nie poznalibyśmy, gdyby nie Stanisław Kuć. W 2009 roku zarejestrował opowieści z czasów wojny Jadwigi i Mariana Zawistowskich.
Pojawił się wątek, temat, jak w okresie przedwojennym Żydzi tutaj zamieszkiwali Tuczną, okolice. No i pan Marian się wypowiada, mówi, że mieszkało trzech Żydów w Tucznej. I mówi, to był szewc, krawiec, handlarz. I mówi, te układy były bardzo poprawne. Ale mówi, ci, którzy byli bogaci, zorientowali się, to już przed wojną wyjechali do Stanów Zjednoczonych. Gdzieś w granicach 36-37 rok został jeden, który tutaj się ukrywał w takim schronie czy wykopanej ziemiance w okolicy Dąbrowy. Później tam się takie nieszczęście wydarzyło. No i pojawia się wątek Żydów zatrudnianych przez pana Celera. To był Niemiec, który zarządzał dworem, gospodarstwem takim rolnym, przyjętym w sposób taki nieprawny, ale to był okres wojny. I on między innymi zatrudniał tych Żydów, zatrudniał, nakazywał pracę, bo on im za to nie płacił. No i jedna taka rozmowa, że Żyd ze Sławatycz właśnie w rozmowie z panem Benianem zadał pytanie, kiedy ta się wojna skończy? A ten mówi, że to nie tak szybko, ale on by radził jemu uciekać, mówi, bo to, co się dzieje, mówi, w okolicy, to mówi, będzie nieszczęście. No nie wierzył, że tak może być.
Wśród wielu historii znalazła się ta o żydowskiej dziewczynce, którą ratowały kolejne rodziny z Tucznej i okolic. Wśród nich Stefan Rządkowski i jego żona.
Stefan Rządkowski był dla mojej mamy szwagrem, bo od mamy siostra za mąż wyszła ze Stefana Rządkowskiego. Dowiedziała się od szwagra o tym wszystkim, co się wydarzyło wtedy. Mieli po prostu zaufanie do siebie.
Od Sikorskich, synowie jej legitymowali się szlachectwem w roku 1803.
Ta Żydówka pochodziła z rodziny, tutaj nazwiska nie znamy. Była to rodzina żydowska, która mieszkała w Krzywowólce. Byli właścicielami młyna lub wiatraka, to nie zostało ustalone. I w celach jakby uratowania tej młodej dziewczynki, Żydówki, przekazano ją do Sławatycz, tam mogła się czuć bardziej bezpiecznie. I ku ich zdziwieniu ta młoda dziewczyna stęskniła się za rodzicami i po prostu po jakimś czasie przyszła tutaj do Krzywowólki. Tak się złożyło, że Niemcy dokonywali wtedy łapanek rodzin żydowskich i padło właśnie na tą rodzinę. Zebrali całą rodzinę, wywieźli w pobliżu drogi, rowu takiego i rozstrzelali. Rozstrzelali, zostawili na jakiś czas, żeby pokazać to, jacy są okrutni, albo jak przestraszyć innych, żeby nie pomagali Polacy narodowi żydowskiemu. No i okazuje się, że po kilku godzinach nakazano, żeby pogrzebać, wykopać dół i pogrzebać. Ale byli przeleczeni, to była czwórka, ojciec, matka, syn i ta mała córeczka. I przychodzą ci już, którzy mieli pogrzebać, okazuje się, że obok siedzi mała dziewczynka w granicach 6 lat i płacze. No i było tak, że strzelając, albo ktoś nie chciał jej zastrzelić i ominął, a możliwe, że ona po prostu, tak jak tutaj pan Marian mówił, że ona po prostu zemdlała, ze strachu zemdlała i wyglądało to, że są już po prostu zabici. I ta mała dziewczynka przerażona, zagubiona, co ma zrobić?
6 lat miała, ona się nic nie prowadziła, ludzie nią pokierowali. Takie dziecko sześcioletnie, ono by nisko, ona siedziała, płakała. Tak, ona zemdlała, oni zaczęli zakopać, im kazali zakopać. I ona, ta Żydóweczka, nie zakopali, zaraz schowali. Ukrywała się u tego, on się nazywał Korzeniewski. Wreszcie już tajniak się dowiedział, że tu co jest dziecko, zaczął śledzić. Te dziewczyny oni wypuścili i zabili dziecko. I ono było między dziećmi w Władysławowie, u Miłosów, ta dziewczyna, ta Żydóweczka. Nauczyli ją pacierza, później tam już tajniak tam się gdzieś dowiedział. I te dziecko szło raz w Zdanówce i szukało, gdzie dziecko popilnować.
Ta mała sześcioletnia dziewczynka, pełna odwagi i bohaterstwa, bo tak to dzisiaj trzeba nazwać, nie wiem, jakby się dzisiejsze dzieci w takim wieku zachowały, udaje się do miejscowości Małe Ogrodniki, to jest w pobliżu niedaleko. W środku jest lokalnie nazywana Dzielnica czy miejscowość Zdanówka i dalej po prawej stronie Ogrodniki Wielkie. Ogrodniki Wielkie były zamieszkałe przez Ukraińców przeważnie. No i w tym Zdanówku los jej sprzyjał. Szwagier, pan Rządkowski Stefan, wracając z pola, zauważył tą małą dziewczynkę i jak to troskliwy ojciec mówi, dokąd idziesz, kogo szukasz? No a ona odpowiada bardzo mądrze, mówi, że ona, mówi, tutaj przyjechała z rodzicami, czy przywieziona została z rodzicami zza rzeki Bug, czyli zza Buga. Tam rodzice jej zginęli i ona, mówi, idzie, chciałaby dzieci bawić. Sześcioletnia dziewczynka. Rządkowski Stefan miał 6-7-miesięcznego syna, małe dziecko. No pełen litości i takiego polskiego wzruszenia. Mówi, to chodź dziewczynko, mówi, ja cię wezmę do domu. I zabrał ją do domu. Uzgodnili z żoną Marią, że będzie u nich. I była u nich prawie rok czasu. Bardzo dobrze się tam czuła, oni się opiekowali i swoim synem, i ona tam prawdopodobnie się opiekowała tym małym synem w jakiś tam sposób, na tyle, ile mogła, ale było wszystko w porządku.
Pilnowała brata i mnie. A później została wywieziona do Rembertowa przez tatusia, żeby ją ukryć, bo tam zaczęli dochodzić plotki, no i dlatego wywiózł ją. Ja się urodziłam w styczniu 1941 roku. To ja mało wojny pamiętam. Nikt nic nie mówił, jak się nazywała. Nie pamiętam. Tylko wiem, że rodzice mówili, że pilnowała nas.
Siostra moja przyjęła ją, trzymała ją, ona to dziecko pilnowała, pilnowała, ale przychodzi jego stryjeczny szwagier, mówi, słuchaj, tajniak był, poszukuje dziecka.
Przyjdzie do ciebie, mówi, jak ty udowodnisz, jeżeli ty ma 7-miesięcznego syna, a ta dziewczynka jest większa. I poprosił tą małą dziewczynkę, nawet nie zdawał sprawy, że ona jest Żydówką. Słuchaj, mówi, tutaj tajniak poszukuje takiego dziecka żydowskiego. Nie, ja nie jestem Żydówką, ja się modlę, ja pacierze znam, ja pacierze broniła się. Ale się zorientowała, że jest zagrożenie. I w tajemnicy zabrała to, co mogła ze sobą i zniknęła. Na tydzień czasu zniknęła. Oni już związali się emocjonalnie z tą małą dziewczynką i jej życiem. No i pan <clears throat> Stefan mówi do żony, musi ją poszukać, gdzie ona jest. Okazuje się, że ona nie tak daleko trafiła do takiego, na kolonię, do takiego pana, którego nazywało Mundek. Tam była też gromada dzieci.
I ten młodek zaopiekował się nią, ale zagrożenie nadal istniało, bo ten tajniak, jak to nazwali, nie odpuszczał. Więc Stefan mówi, słuchaj, mówi Marysiu, ja, mówi, poszukam jej. I udało się jemu. I mówi, słuchaj Hela, ty się mnie nie bój. Nie bój się, jest zagrożenie i ja ciebie zabiorę, mówię do ciebie jako ojciec i wywiozę ciebie do Warszawy. Tam mam swoją ciotkę, ona nie ma dzieci, ona cię przechowa. I ta dziewczynka posłuchała, już była siedmioletnia dziewczynka, i przyszła do niego, do pana Stefana Rządkowskiego. I on w nocy końmi, ktoś jemu pomógł, nie wiem kto, zawieziono na stację PKP Chotyłów i stamtąd pojechali razem do Rybartowa. Zawiózł ją do ciotki i tam ją po prostu zostawił.
I ona tam czas, całą wojnę tam pobyła. Jak ona po wojnie wróciła się, to już 10 czy ile się lat miała i tu chrzest przyjmowała w Tucznie. Później już była mężatką, ona zobaczyła mnie piszczacu na rynku. Mówi, Jadzia, to ty, Halina, to ty. Tak, ja wyszła za mąż piszczacu, mam dzieci. I mówi, Jadzia, o tu ja na kolonii mieszkam, mój mąż pracuje na kolei. Widzisz, i dopiero się przyznała, że Żydówka.
Spotkała się kiedyś z moją mamą na targowisku takim wiejskim. I po prostu no, nie poznali siebie po takim czasie tego. Bardzo zdziwiona była mama, że ją spotkała. No. I na tym się zakończyło. Już więcej się nie spotkali. I z tego co wiem, to ta pani właśnie, ta Żydówka już nie żyje teraz, to nie żyje, zmarła.
Tu jest mama, tak?
Tak, tu, o tu, w tym kożuszku, z lewej strony to jest moja mama.
Z lewej strony.
Tak. Jestem bardzo dumny z wujka, ze Stefana Rządkowskiego, że tyle dobra uczynił. No ja to bym się w obecnych czasach to bym się bał, bo to wiadomo, co za to groziło. Zaraz jakby się gdzieś dotarło do Niemców, to by zginęli ci, którzy tam się opiekowali nimi, czy pomagali w jakiśkolwiek sposób. To by zginęli z miejsca.
On zadzwonił do Sławatycz na policję, zadzwonił, pojechał, powiadomił i jednocześnie w Tucznej policję powiadomił.
Odwaga i to wielka odwaga.
I tam się ze Sławatycz.
Rodzice właśnie o tym opowiadali, o tej historii i to przetrwało do tej pory.
Tę relację zabezpieczył Stanisław Kuć, społecznik z powiatu chełmskiego, który razem z grupą innych regionalistów realizuje przedsięwzięcie pod hasłem Ocalić od zapomnienia cichych bohaterów ratujących w czasie II wojny światowej obywateli polskich narodowości żydowskiej.
Ta praca wymaga wiele cierpliwości, wiele szacunku i dla tych ludzi, i żeby to w miarę było tak obiektywnie przedstawione, powstał pomysł, żeby powołać komitet społeczny, zebrać trochę informacji, spisać to w formie takich luźnych historii poszczególnych, wydać w języku polskim, angielskim, upamiętnić to w sposób fizyczny Polaków, którzy ratowali Żydów.
Transmisja mszy świętej z kościoła pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Krasnymstawie w niedzielę 8 stycznia o godzinie 10 w TVP3 Lublin oraz na TVP Stream.
W programie kulturalnym Afisz. W notesie kulturalnym wystawa fotografii Alicji Przybyszowskiej Prześwietlenia. W felietonie obraz słowo portret, duet Kasia i Tomek. Ośrodek edukacyjno-muzealny Roztoczańskiego Parku Narodowego, a w wypożyczalni gościem Ewy Hadrian jest Tadeusz Karabowicz. Afisz w niedzielę o 19:40 w TVP3 Lublin.
Wojna na Ukrainie, rosyjska strategia na wyniszczenie, determinacja ukraińskiej armii i ludności, kontekst geopolityczny i gospodarczy. Tu i teraz widzę, słucham, pytam. W poniedziałek o 19 w TVP3 Lublin.
Pitching FKN. Pierwsza polska wyprawa w Himalaje. Koncepcja na ten film dokumentalny zwyciężyła w pitchingu poprzedniej edycji Festiwalu Kultury Narodowej Pamięć i Tożsamość. Zgłoś autorski projekt filmu dokumentalnego o charakterze tożsamościowym i w ramach nagrody zrealizuj film wspólnie z Telewizją Polską. Na zgłoszenie do konkursu czekamy do 31 stycznia 2023 roku. Więcej informacji na stronie www.fkntvp.pl.
Radio Taksi Czwórki. Najlepsze taksi w mieście. Zamów przez aplikację i zobacz, jak do Ciebie jedziemy. U nas zapłacisz kartą. Dzwoń 81 i 7 czwórek. Pozwól sobie na więcej.
Czas na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Michał Trantau, dobry wieczór. Sprawdźmy, co dziś w programie. Śmiertelny wypadek w Bogdance.
36-latek, jak wstępnie ustaliliśmy, zginął w trakcie prac związanych z obsługą kolejki.
Rekompensaty za wzrost cen energii.
Są to duże branże hutnicze, cementowe, ale też azotowe.
Prawosławne Boże Narodzenie. Śmiertelny wypadek w kopalni Bogdanka. Nie żyje 36-letni mężczyzna. Zginął podczas wykonywania prac związanych z obsługą kolejki na polu Stefanów. Na miejscu pracowały służby, które wyjaśniają przyczyny tego zdarzenia.
Do wypadku doszło na polu Stefanów, 990 metrów pod ziemią, tuż po północy.
36-latek, jak wstępnie ustaliliśmy, zginął w trakcie prac związanych z obsługą kolejki. W pewnym momencie mężczyzna został przygnieciony przez metalowy kontener. Niestety, pomimo prowadzonej na miejscu reanimacji, jego życia nie udało się uratować.
Na miejscu pracowała policyjna grupa dochodzeniowo-śledcza pod nadzorem prokuratora oraz przedstawiciele Okręgowego Urzędu Górniczego. Zmarły górnik był mieszkańcem Łęcznej.
To był pracownik, który miał już ponad dziesięcioletnie doświadczenie w pracy pod ziemią. Był zatrudniony w spółce od ponad 10 lat. Pozostawił żonę oraz osierocił dwójkę dzieci.
Rodzina górnika została objęta opieką psychologiczną. Prokuratura czeka teraz na wyniki sekcji zwłok, a także ustalenia Komisji do Spraw Wypadków Górniczych.
Prokuratorom udało się wreszcie przesłuchać pijanego sprawcę śmiertelnego wypadku, do którego doszło w środę na obwodnicy Piask. Zbigniew S. usłyszał dwa zarzuty. Grozi mu do 12 lat pozbawienia wolności. Najbliższe 3 miesiące mężczyzna spędzi w tymczasowym areszcie.
Do tragedii doszło 4 stycznia. Kierowca busa przystosowanego do przewozu osób niepełnosprawnych był kompletnie pijany. Miał 2,6 promila alkoholu w organizmie. W pewnym momencie uderzył w bariery energochłonne, a następnie wjechał w niego prawidłowo jadący kierowca samochodu osobowego. W wyniku zdarzenia wszyscy, łącznie ze Zbigniewem S., trafili do szpitali. Tam w wyniku odniesionych obrażeń zmarła 92-letnia pasażerka busa.
Zbigniew S. został w piątek doprowadzony przed oblicze prokuratora. Usłyszał dwa zarzuty: spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym w stanie nietrzeźwości oraz prowadzenia auta pod wpływem alkoholu. Grozi mu za to do 12 lat więzienia. Mężczyzna przyznał się do winy, złożył wyjaśnienia, których śledczy nie ujawniają. Prokurator skierował też do sądu wniosek o tymczasowy areszt dla podejrzanego. Sąd przychylił się do tej decyzji.
Mija 318. dzień wojny w Ukrainie. Rosjanie pomimo trwających prawosławnych świąt Bożego Narodzenia nie ustają w atakach. Wczoraj zabili dwóch cywilów w obwodzie donieckim, w Bachmucie i Czerwonej Górze. 7 osób zostało rannych.
Jak poinformował Kyryło Tymoszenko, wiceszef Kancelarii Prezydenta Ukrainy, pomimo jednostronnego ogłoszenia przez Moskwę 36-godzinnego zawieszenia broni, siły rosyjskie uderzyły w remizę strażacką w mieście Chersoń na południu Ukrainy. Kilka osób zginęło i kilka zostało rannych. Z informacji wynika, że pomimo rzekomego zawieszenia broni, Rosjanie już w pierwszych 3 godzinach ostrzelali ukraińskie pozycje 14 razy i trzykrotnie szturmowali jedną osadę. Pomimo tego noc była mniej więcej spokojna we wszystkich rejonach, z syreną, ale bez ataku.